Ojej. Co najmniej pięć. Albo lepiej. Albo lepiej. Albo lepiej. Dlaczego? Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj dziewiętnasty dzień grudnia. Kolejny dzień drapania. Zobaczymy, co dzisiaj się tutaj wydarzy. Mamy swój kalendarz. Dzisiaj okienko dziewiętnaste będziemy drapać. Do tego zakupiłem za czterdzieści złotych wkład zdrapek Rajska Kasa z numerem pięćdziesiątym, Ekstra Pensje z numerem jedenastym, zdrapkowy cash z numerem szóstym, krzyżóweczkę X X L z numerem drugim, no i kalendarz z numerem dziewiątym. Dobrze, czyli cztery dyszki mamy wkład. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy dzisiaj. Wczoraj mi poszło bardzo dobrze, poza kanałem oczywiście. Za trzy złote krzyżóweczkę se kupiłem. No i padła. Padła stówka. Pierwszy raz miałem w tej za trzy złote sto złotych, zawsze dwadzieścia to była góra. Tu miałem najwięcej wygraną, także bardzo mnie to cieszy. Macie filmik z przodu. Widzieliście. Jest super, fajnie. Tak jest super. Poza kanałem właśnie tak wychodzi. No. A na kanale nic. I co mamy? Dziewiętnastkę. Otwieramy dziewiętnastkę dzisiaj. Aj. No dalej. Nie chce się otworzyć. Znowu jakiś kremik już widzę. Hmm, jeszcze mi się rozdarło. Dobra, <clears throat> już to jest tak poszarpane, że Hand Scrub. Hand Scrub. Nie wiem, co to jest Hand Scrub. No ale następny jakiś tam kremik czy żel. Dobrze, to jest Rossmanna, to musi tak być. Ok. Już to jest tak poszarpane wszystko, że jestem bardzo ciekawy tej dziewiątki, <laughs> co była pusta. Czy gdzieś tam znajdziemy coś. No dobrze, no to lecimy z drapkami.
Tak może? No to drapiemy ten, tą dziewiętnastkę. Czy będzie druga gwiazdka, czy, czy nie? No nie. Mamy lizaka za sto pięćdziesiąt. Drogi ten lizak. No ale cały czas myślę, że może jakaś jeszcze jedna gwiazdeczka doleci, albo łeb Mikołaja może się znajdzie. Ale to się okaże za parę dni. Dobra, to lecimy z drapeczki z numerem jedenastym Ekstra Pensja i szukamy. I szukamy tych numerów trzy, dwadzieścia jeden, jeden i trzydzieści pięć. No to lecimy, a mamy trzydzieści trzy, dziewięć, dwa, hmm. jeden, dwa, trzy, dziewiętnaście, dwanaście, cztery, hmm. jedenaście, dwadzieścia osiem, czternaście i mega pensja pewno, nie, trzydzieści cztery, czyli jest pusta. S E. No pierwszy pustak, to lecimy rajską kasę. Szukamy palmy lub pliku. Plik mnoży razy dwa. No to lecimy. A co mamy? Gdzie to tu jest? Plecak. Jest palma. Jest palma, jest wygrana. To już nie będzie zera. Rower. Ta palma jeszcze tak jakoś idzie, że zawsze nieraz tam zdarzają się pustaki, ale przeważnie jak tam raz po raz ją wezmę, to się coś wygrywa. No to piątalek pewno, co? No. No dobrze. Piątalek jest. C C C. Ale nie ma zera. I to jest najważniejsze. No to lecimy. Może kalendarz. Polecimy ten kalendarz z dziewiątką. Ten kalendarz to już coś się zawiesił totalnie. Chyba też tak dam spokój sobie, odpuszczę, jak nic nie będzie. <clears throat> Tak jak ten Paradiso całe. Poszło na kwarantannę. Chyba kalendarz też będzie musiał iść na kwarantannę. Chociaż jeszcze jest tu szansa.
Ale na razie nic tu się nie dzieje. Gwiazdki nie widać. Hmm. No nie widać. No nie widać gwiazdki. Czyli tu mamy co? Konika. No niestety. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, trzydzieści, trzydzieści S już tu się pojawiło. P R. No następny pusty. No. Coś ten kalendarz chyba kwarantannę przejdzie. Tak zrobimy, bo nie ma co. No to lecimy zdrapkowy cash. Zdrapkowy cash. I co my tu szukamy? Liczby, pliku i worka. A worek dwukrotność. No dobra. Też dawno nie drapałem. czterdzieści dwa, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści dziewięć i trzynaście. I co mamy? trzydzieści pięć. Zaczynamy wiadomo czym. pięćdziesiąt sześć, czternaście, jedenaście, czterdzieści sześć, hmm. dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, no nie ma nic, pięćdziesiąt pięć. O, jest plik, jest plik. Mamy pliczek, także będzie wygrana. siedemnaście, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści osiem, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, czterdzieści siedem i dwadzieścia siedem. Same siódemki, tu już nic więcej nie ma, dobra. No to co, dyszka pewno. No dyszka, zwrot. Jest już tu Z, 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 dobra. Ale zawsze zwrot cieszy. To mamy już dwa zwroty na razie. Nic tu się nie... Jeszcze krzyżóweczka. W krzyżóweczce brakuje w bonusie R. W trzeciej mam waga i zabawa, czyli dwa, a reszta nie ma nic. Także R, no nie wiem, jakby R padło, to by było R, to już trzecie. No tak, chyba że się będzie... No dobra, lecimy. Literka L. L.
Co mamy? L. Tu jeszcze L. Nic to nam nie dało. Tu mamy lirę i koniec. A tutaj L. Czy mamy gdzieś? Mamy. No znowu R jest, więc coś mi się wydaje, że chyba te R nie będzie. Literka D. Tutaj mamy D i to poza tym nic. Tutaj mamy D. Tu jest znowu R. Tylko zostaje, więc tak J będzie. Na pewno będzie J. Już tak myślę, że hmm. No nic więcej nie ma, no. No co zrobimy, jak nic nie zrobimy, nie? Literka Y. To nam też dużo. Tu jest D. Y. No nie ma. Literka C by się przydała. Ale to ja sobie mogę tak przydawać. Y. Y, znowu R. Widzicie? Znowu R. Nie, nie, to już chyba nie ma szans na... Tu też R. <laughs> Już by tu było grubo. No co zrobić? Literka C potrzebuję. E. To by chociaż zwrot jakiś był. E. A czy będzie? Zaraz zobaczymy. Ewa powstało. E. Zaraz do kuchni wpadam i tu jeszcze L. I będziemy robić dzisiaj mielone. Ziemniaczki, kapustka i literka T. I czekać na dzieci, aż przyjdą z, pra z pracy. No z pracy faktycznie, no, szkoła to praca. Dukat, powstało słowo. Ale to jest na tyle. <clears throat> Wszędzie te R brakuje, widzicie. Akant, Ewa, to jest dwa słowa i koniec. A tu też nic nie będzie, już to wiem. Także, no niestety. Razy dwa było. Tu było pięć tysięcy jak zwykle. Nie wiem, kiedy je trafię, bo wciąż tak mam w tym pięć tysięcy, pięć tysięcy, a ale brakuje. O E. Dobra. Nic nie zrobimy.
<clears throat> Mikołaja mamy. <laughs> Pokażę. I tak. No niestety na czterdzieści dzisiaj wkładu wygrały dwie zdrapki, zwroty. Zdrapkowy cash dziesięć złotych z podplikiem. No i rajska kasa Palma pięć piętnaście. dwadzieścia pięć tyły. No ale wczoraj ta stówka wpadła w tej mojej kochanej za trzy złote. Także jest, nie jest źle. Jest na następne drapańsko. No tak, będę musiał dzisiaj jeszcze nagrać, bo jutro mnie nie ma. No trzeba lecieć kupić znowu dzisiaj i nagrać po południu. Dobra. Jakoś tam to zrobimy, a jak nie, coś tam wypadnie, to nagramy dwa odcinki po <clears throat> w czwartek. Ale myślę, że uda się to zrobić dzisiaj. Dobra, teraz do kuchni lecimy. Robimy mięsko mielone w sosie pomidorowym z makaronikiem. Tak zrobimy. Mam własny sos, co robiłem. Fajnie, dzieci lubią. Będzie dobrze. Także dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Pozdrawiam serdecznie. Wszystkiego dobrego życzę. Dużych wygranych. Ja mam, o, widzicie jakie? Tylko wczoraj te za trzy złote to wpadło, to fajnie, a no dzisiaj, jak dzisiaj, no lotto to lotto. Okej, trzymajcie się, do następnego, cześć.